Dobrze, witam Was bardzo serdecznie już w ósmym odcinku naszej serii Transport Fever. Od ostatniego zaraz sobie porozmawiamy, co się pozmieniało. Powstały nowe linie, w sensie jedna dosłownie linia i też troszeczkę pozmieniałem, tak jak widzimy tutaj chociażby w Chengdu i Changsha, tak jak sobie zapowiedzieliśmy w poprzednim. Dobra, więc pierwsza sprawa. Linia Changsha-Chengdu. Z powrotem znowu wróciłem do rozwiązania, że jest jedna linia i ona też od razu przewozi tutaj towary. Ciężko stwierdzić, porównując same wykresy, ale wydaje mi się, że jest troszeczkę lepiej. Co prawda nadal nie mamy takiego, jak było na samym początku, czyli prawie na równi, ale przynajmniej wydaje się, że tutaj ten dochód, w sensie dochód, w sumie strata tak naprawdę, bo cały czas jesteśmy na minusie na tej linii, ale jest trochę mniejsza, bo trzeba jeszcze wziąć pod uwagę to, że był zupełnie oddzielny jeden pociąg, który wiózł tylko i wyłącznie towary i w jedną stronę jechał praktycznie pusty, także jego tutaj w tym momencie nie ma, wszystkie trzy jadą w jednej linii. No problemem jest cały czas to, że jak widzimy, jest mniej niż połowa pasażerów i no towary powiedzmy to tam obojętnie. Tutaj doczepiłem dwa wagony do każdego składu, bo mam tutaj dość spore zapotrzebowanie. Co prawda można by było chyba spróbować, jak to tutaj wygląda, czy towarów wystarcza. Jak to jest z towarami, towary 21, 24. Może można jednemu pociągowi, na przykład temu tutaj, zabrać ten jeden wagon. To będzie pociąg 10 chyba, żeby troszeczkę zbalansować, bo mamy tutaj 90%, praktycznie 100% zapotrzebowania i czasem też widać, że nie do końca te wagony są pełne. Więc będziemy mieć coś takiego, że 2, 2 i 1. No, nie jest to, mówię, idealne rozwiązanie, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wydaje mi się, że jest trochę lepiej niż te dwie linie rozbite do tej pory. No i druga rzecz, którą udało się zrobić, to jest północna magistrala kolejowa. Tak jak mówiłem, Dhaka połączone z Shantou i połączone z Xiamen. I teraz tak. Nie jest też niestety najlepiej tutaj. Jak sobie zobaczymy tą linię, 4 pociągi, też po jednym tym, żeby dostarczyć narzędzia do Xiamenu. No i finanse nie wyglądają jakoś najlepiej. Jak sobie to przeanalizujemy, no na pewno na tym nie zarabiamy. Cały czas jest tak, że wydatki są wyższe od przychodów, więc niestety jest strata.
Jak widzimy, transport no około 300 jednostek rocznie, no w sumie nawet bardziej 250 średnio, bo jest raz bardziej 200, raz bardziej 300. No jakiś tutaj pojedynczy rok było, że było trochę więcej. No nie jest najlepiej. Powiem szczerze, że ogólnie linie pasażerskie są jakieś takie ciężkie w tej grze do ogarnięcia. I no nie wiem, co z tym do końca zrobić. Tak jak czytałem w internecie, są różne podejścia. Jakby to zoptymalizować. Chyba taki ogólny konsensus jest, mi się wydaje, że jak są takie linie, to żeby nie robić jednej wielkiej linii, tak jak mam teraz, która łączy trzy miasta, tylko po prostu podzielić to na pół, czyli będzie jedna krótka linia do Szantu i druga krótka linia Szantu Xiamen. I może w ten sposób polepszy nam się tutaj ten współczynnik troszeczkę częstotliwości, żeby była wyższa ta częstotliwość, w sensie krótszy czas pomiędzy odwiedzeniami kolejnych stacji. No i wtedy po prostu Szantu wydaje mi się, że stanie się po prostu takim hubem przesiadkowym. Nie jestem pewien, czy silnik gry właściwie rozwiązuje kwestię pasażerów, czyli tego, że jakby jeśli chcę przejechać sobie z Xiamen do Daki, to musi się przesiąść w Szantu. Powiem szczerze, że jak kiedyś o tym czytałem, tylko że to było ze 2 lata temu, jak ta gra wychodziła bardziej, na początku jej tutaj rozwoju tej Transport Fever 2, no to chyba to nie było rozwiązane. Nie wiem, czy się coś w tej kwestii zmieniło, czy może teraz jest tak, że pasażerowie faktycznie zrozumieją, że mogą się przesiąść w Szantu i pojechać dalej. Wydaje mi się, że tak może być. Zobaczymy, przetestujemy. No jakby nie mamy nic do stracenia, ponieważ no nie wygląda to dobrze generalnie. No tracimy, cały czas tracimy. Aha, to nie jest ta linia. Tylko to będzie ta linia. No, ale tym bardziej, no cały czas tracimy. Nie ma tutaj niestety dochodów. I tak samo można przeładować, wiadomo, narzędzia po prostu tutaj. Wymaga to oczywiście modyfikacji tej linii kolejowej, ale to nie jest jakiś duży problem. Więc to na pewno jest plan na następny odcinek, czyli pomiędzy odcinkami sprawdzić, czy można podzielić tą linię północną na dwie części i czy to zdaje egzamin lepiej niż posiadanie jednej dużej linii łączącej wszystkie trzy. No i też oczywiście tutaj zadbałem o to, żeby było stąd tu, stąd tam i odwrotnie też, żeby to nie było tak, że pominąłem Szantu w drugą stronę, więc w obie strony można przejechać.
No ale zobaczymy. Druga sprawa też z pasażerami, jaka jest ważna, no są miejsca docelowe. Jak sobie tutaj spojrzymy, no to Xiamen w sumie jest nieźle, Dhaka jest trochę gorzej, ale tutaj mamy też podświetlone, jakby to mogłoby się wydawać, że to jest głupie, bo to miejsca docelowe w samym mieście, ale właśnie też tutaj mamy linię wewnętrzną, autobusową i ona dowozi nam tutaj naszych pracowników do domów albo do sklepów, klientów i tak dalej. No i wykorzystanie jest tylko 35%, czyli wydaje się, że można by było to dużo, dużo poprawić. I tutaj jest kolejny problem. Jak szukałem informacji o tym, jakby to zrobić dobrze, no najczęściej jest, żeby było w obie strony, żeby można było, bo agenci, czyli pasażerowie, bo to jest w tej grze system agentów, każdy citizen, każdy obywatel miasta jest symulowany oddzielnie, ma jakieś swoje miejsce zamieszkania, ma jakieś miejsce, w którym lubi kupować, w którym pracuje. No i tutaj właśnie możemy ewentualnie jakoś próbować coś z tym zrobić. No, w ogóle też może wsiądziemy do jednego pociągu, żebym wam pokazał całą linię, którą tutaj zbudowałem, żebyście mogli sobie ją obejrzeć w międzyczasie, jak o tym rozmawiamy. No i jak widzicie, te procenty nie są, przynajmniej w tym inner city, czyli wewnątrzmiastowym, niespecjalnie tutaj jakieś duże te współczynniki, więc może da się coś też z tym jakby coś pokombinować. To jest też na pewno pomysł na następny odcinek. Jeszcze też sprawdzałem inne części mapy, na przykład stary, znany nam dobrze produkcji żywności. No i wygląda na to, że produkcja jest za mała, w sensie dostarczanie ziarna do przetwórstwa jest zbyt niskie. No tutaj jest fajna taka droga, że widzicie sobie idzie jedna obok drugiej, czyli kolejowa magistrala obok dróg. Drogi, którą zbudowaliśmy do szantu. Całkiem fajnie to wygląda, tutaj się sobie odbija. Więc to też na pewno w następnym odcinku zobaczycie, jak sobie zwiększyłem tam produkcję tej żywności, bo to na pewno też wpłynie pozytywnie na wzrost, rozwój miast, które korzystały z niej. Także tak to mniej więcej to wygląda, ta magistrala się tutaj ciągnie. W miarę proste odcinki, więc jeśli chodzi o odległości, to jest to raczej mi się wydaje dość zoptymalizowane. Tutaj nie powinna gra czy tam pasażerowie narzekać, że są jakieś dalekie odległości. No niestety, jak widzicie po wszystkich tych moich zmianach, tutaj niestety nam jeszcze bardziej zmalała kwestia dochodu. Jesteśmy cały czas na plusie, czyli ten dochód jest. Ale jak sobie spojrzymy przed tymi naszymi wielkimi tutaj inwestycjami w tą magistralę i te zmiany w Chengdu Changsha, No jakby różnica gołym okiem jest widoczna, że jednak słupek niebieski był dużo wyżej niż słupek czerwony. Teraz jest dosłownie minimalnie ponad. Także no nie jest to jakby idealne rozwiązanie. Tak samo mówiłem, że jeśli chcemy zrobić naprawdę bardzo dużą, fajną tutaj magistralę łączącą duże miasta, jako taki jeden z celów tej serii, no to niestety musimy mieć dobry zysk na innych miejscach. Inaczej to nie ma sensu, bo to będzie prawdopodobnie też przynosić stratę. Już na więcej strat sobie nie możemy pozwolić, bo no niestety tutaj będzie to dość dużym problemem. No, były lepsze czasy. No, spokojnie 2-3 miliony, 3 nawet między 3 a 4 zarabialiśmy. Było dochodu, teraz jest raptem około 2 z hakiem. Czasem trochę lepiej, czasem 3,6, ale potem 1,7, więc się to gdzieś uśrednia. No i tak jak mówiłem, jeszcze żeby to zobaczyć, tutaj jest no, całkiem sporo tego. Myślę, że wydaje, że zapotrzebowanie na no jest w miarę spełnione w Hongkongu. W New Taipei jest słabo. Jak sobie właśnie spojrzymy tutaj, niewiele nam tutaj jest tych dostawcy, niespecjalnie nam tutaj dowożą wszystko, co powinniśmy mieć. Także możemy tutaj troszeczkę jeszcze dołożyć ciężarówek. I w Haifie jest też 50%, więc jeszcze można by było więcej. No i spróbowałem już trochę tej taktyki z podziałem właśnie w przypadku naszych statków. No i mamy tutaj, czy jest lepiej? Odnoszę wrażenie, że niespecjalnie. Pamiętajmy, że wtedy byliśmy na styk. Jeszcze mamy, może tutaj jest do Hongkongu lepiej? Do Hongkongu jest trochę lepiej, więc prawdopodobnie jest tak samo. Przepustowość nie jest na pewno też większa, 200, 100, a tutaj było, przepraszam, tu jest to, jest 100, czyli około 300, wtedy też było około 300. Może jest minimalna większa przepustowość w tym momencie. No ale tak, no tutaj mógłbym wymienić, już tych nie produkują tych statków. Mógłbym je powymieniać wszystkie na nowe. Tak naprawdę nie mam dużego wyboru. Jest tylko ten, tylko że on jest 267 tysięcy na rok utrzymanie. Wydaje mi się, że to jest zdecydowanie za dużo na naszej linii. Także to się będzie w ogóle nie będzie się zwracać niestety. 4 minuty.
I drugie jest co 5 minut, czyli no całkiem nieźle, ale najwyraźniej nadal coś jest nie tak. Być może znowu z połączeniami wewnętrznymi. I w sumie tak jak widzimy, jest tylko 28% użytkowania, jeśli chodzi o komunikację autobusową. Także tutaj na pewno jest dużo do poprawy, jeśli chodzi o autobusy. I to będę się starał jakby zrobić, bo to jest rzecz, która no jest niezbędna, żebyśmy znowu trochę mieli większe tutaj zyski, dochody, żeby można było zrealizować ten projekt tej magistrali łączącej największe miasta. Inaczej to nie ma po prostu sensu. Bo nie będzie nas na to stać. No niestety na bardzo wysokim poziomie trudności, nawet jak mamy takie rzeczy jak 89 milionów i zero pożyczki, to wciąż nie jest tak, że możemy sobie pozwolić na jakieś takie tutaj chojrakowanie. Wciąż możemy być zagrożeni. Jak widzimy, wynik firmy wciąż rośnie. Także to jest dobry znak. Zbliżamy się powoli do tego 70. Myślę, że im bliżej będziemy 2000 roku, tym bardziej będziemy się zbliżać do celu najwyższego levela, najwyższego poziomu naszej siedziby. Dobra, przedyskutowaliśmy sobie, co będzie w następnym. Ja sobie spróbuję to teraz zrobić. Dziękuję Wam bardzo za to spotkanie i do zobaczenia za tydzień. Cześć.